Siema internety, siema.
Siemanko, że witajcie w ogóle.
Yy, jak widzicie, Zetorek już jest złożony, zrobiony. Teraz, teraz mu mocy nie brakuje. A co było przyczyną?
No nie wiem.
A dawka paliwa.
No. Ktoś oszczędzał.
No, a przy oszczędzaniu dawki paliwa jeszcze ciągnik pali więcej, bo trzeba mu deptać. A po drugie, mocy nie ma i trzeba mniejszymi biegami robić, dłużej to schodzi i paliwo leci.
No.
Teraz jak dodaje się gazu, to czuć temu, aż, aż ciągnikiem rusza, jak dogazowałem, no nie?
Ładnie pracuje, no. Widać to. No i co, ciągnik złożony, maska poprawiona, bo była...
Maska, y, tutaj te gumy, tam są po dwóch stronach, były po prostu już zużyte i, i maska se latała jak chciała, więc y, założyłem nowe gumy, można powiedzieć dorabiane, ponieważ y, od Bizona, no nie?
No.
Ale ważne, że miały dziurę na przestrzał, żeby skręcić ładnie, żeby ta maska y, miała tę amortyzację, ale żeby nie latała na wszystkie strony, bo już zaczynała tam gdzieś pękać.
Ważne, że spełniałem swoją funkcję.
Tak. Y, ciągnik jest teraz no umyć, coś tam odświeżyć. Tutaj troszeczkę miało powietrza, trzeba dobić. I taki ogólny przegląd, jakieś tam smarowanie, niesmarowanie zrobić. Coś, to co trzeba, żeby wyjechać w pole. No i podłączyć te trąbiki, bo są na razie odłączone.
No i co, no i tyle, no.
No cóż, yy, czekamy aż yy, yy, wszystko oczywiście obwieje.
Nie mam więcej mówić.
Po, na pola się nie da wjechać, na razie robimy nic, tylko przygotowujemy yy, ciągniki do, yy, do pracy. A kiedy wjedziemy, kiedy będziemy coś robić, myślę, że chyba tydzień czasu jeszcze zejdzie, no nie?
Tak.
Zależy od pogody, bo jak jeszcze będzie deszcz, że śnieg z deszczem, no to, to nie prędko wjedziemy. A co będzie, to będzie, no. Co roku jakaś ta pogoda będzie, że...
Nie będziemy się pchać na siłę w mokre pole.
Tak.
No i co teraz z nim robisz? Gdzie go postawisz?
Na razie niech tu stoi, bo tam trzeba oczyścić z błota yy, yy, garaż, bo po co trzeba jeszcze wjechać, może, może renówką, może renówkę będziemy coś tam zgłaniać koło niej, żeby to przygotować, zobaczymy.
No. Dobra, okej.
Na razie to trzymajcie się, ba, cześć, do następnego, no nie?
Okay. Jak to do następnego? No przejdziemy renówkę pokazać jeszcze, nie?
Aha, no to dobrze.
No.
To ja gaszę, a ty idź pokazać renówkę.
No.
Ja tam przyjdę.
Dobra. Jak możecie zauważyć, renówka już jest goła w środku. I tutaj jest całe siedzenie. Dzisiaj się bawimy przy pompowaniu. I tak to właśnie wygląda.
No.
Wszystko chodzi, tylko,
Tylko to nie chodzi. Nie wiadomo, jaka jest przyczyna.
tylko że schodzi powietrze.
Mm.
Gdzieś schodzi, no tu trzeba szukać przyczyny tego.
Przyczyny. Także dzisiaj się nie opierniczamy. Będziemy robić dwa lub trzy ciągniki. Będziemy to powoli ogarniać wszystko. Trochę po trochu. Co ty chcesz, kurczę?
Tak. Jeszcze musimy smaru kupić, całe wiadro.
No. I wszystko smarować.
Wszystko trzeba smarować. To trzeba wyczyścić wszystko.
Mm.
Gdzieś mach, machniemy farbą, bo mamy.
Odkurzyć.
Mam czarną farbę, albo sprayem machniemy.
Coś wykombinujemy. Nie, Filip?
Tak jest. Ejku!
Z plastiku. No. Dobra, przechodzimy do dalszej pracy. Jak coś zrobimy, to dogramy wam. Jak widzicie, siedzenie zostało już założone, poskładane i bracie, siedzenie pracuje.
Czyń, czyń swoją powinność?
Tak.
Chodzi wszystko. Także może będzie się siedziało wygodnie. No może to nie do końca tak chodzi wszystko idealnie. No bo wiadomo, to stare, stare, stare siedzenie. No nie wiadomo ile to ma, może to od nowości jest.
Mów, co się działo.
Co się działo. E, mm, powiem tak.
Bo my nie, zlikwi- nie zlikwidowaliśmy przyczyny do końca. My ją tylko złagodziliśmy.
Do końca nie, e, nie mogę dojść do ładu dokładnie co po jakimś tam upływie godzin i tak siądzie na dół. E, to tego nie wiem. Ale przyczyną był ten wężyk, co idzie od, od tej, jak to nazwać, od tej pompki, co pompuje, co to, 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 to jest? Kompresorek.
Tak, i od tej tak naprawdę poduszki odprowadzający po prostu już.
I to jest tego ten, tej, y, co masz, no co spuszczasz do tego żółtego przycisku, co idzie, żeby spuścić, to te, z tego wężyka po prostu do tej blokady to już tam był popękany i widać było, że schodzi samo powietrze, samoczynnie, więc kupiliśmy, dokupiłem wężyk i od tej pory, no widzicie jak jest, już nie klapuję od razu, no bo tak to podpompowałem i klap na dół.
No jak widzicie, pokrowiec został zdjęty i siedzenie jest jak nowe. Także super.
Czy jak nowe, no ale przynajmniej lepsze, no nie? Eee, widocznie ktoś może to już zmienia, no bo chyba, że na tym pokrowcu jeździł całe życie.
<laughs> Wszystko możliwe.
No.
I jeszcze druga rzecz, co do tego siedzenia. No bo tak, mówiliśmy, my tylko podleczyliśmy je. Do końca nie możemy...
Trzeba co jakiś czas pewnie sobie będzie dopompować, no nie?
Tak.
Ale przynajmniej nie, nie co chwila.
Tak, i druga rzecz. Dlaczego nie chodziło wcześniej? Co się tak samo działo, bracie?
No to odłączył się kabel od prądów, no i trzeba było dojść, gdzie to, gdzie się odłączyło, no. No i w końcu po jakimś metodzie prób i błędu, po jakimś czasie siedzenia nad tym i przeglądania, gdzie te kable idą i w ogóle, yy, znalazłem to miejsce. No i teraz jest git, jest zasilanie z akumulatora.
Tak jak powinno być, więc wszystko działa jak należy. Jeszcze zostało tylko tak, kontrolka od oleju chodzi, bo nie chodziła. Raz chodziła, raz nie, na razie jest dobrze. I jeszcze nie wiem, jak będzie z temperaturą, no bo czy to będzie wskazywać dobrze, czy źle. Nie, to sobie kupię osobny jakiś zegar i podłączę, żeby to temperatura dobrze wskazywała. No bo wiadomo, to jest stary ciągnik, zawsze jakiś tam używany, coś się tam gdzieś dzieje.
Używany. Jakieś tam zawsze swoje drobnostki.
Tak. Nie będę się tłumaczył.
Drobnostki ma.
Yy, tego szukałem, tego mi było trzeba.
I tak jest.
No.
Renault sto dziesięć kropka czternaście. sześć cylindrów, sto koni. A teraz przechodzimy do kolejnego zakupu. No i ten potworek doczekał się w końcu czegoś nowego. Mamy długi, ale to dość długi zaczep. Ja nie wiem, jak brat będzie tu chciał maszynę zapiąć i jakiś ten, <laughs> jakiś wałek. Skąd taki wałek weźmiesz w ogóle, Sławek?
No, dospawam.
No kurde, daj ta se spokój, patrz ta. Tamten się kończył tam, a ten się kończy tu.
Eee, dobrze jest.
<laughs>
Eee, dopiero przywiezione.
Tak, brat, brat go musi wepchnąć.
Podłączyć tam muszę wszystko.
Podłączyć.
Bo
A co to jest, jakiś pneumatyczny, czy co? Czy na siłownik hydrauliczny?
podłączyć go, podłączyć go pod sworznia.
No.
Tego wypiąć, tamtego zapiąć. I ograniczniki dorobić i to wszystko. Eee, górny mamy, dolny był urwany. Mamy tę drugą końcówkę, no ale e,
Nie chcieliśmy się bawić w, plaste, w plastelinę, czyli spawanie
lub kupywanie, bo są też takie podobne dziesięć centymetrów krótsze, ale centymetr cięższe są.
i mogą ulec szybko uszkodzeniu.
Tu jest, tu jest wysokość tej ścianki cztery centymetry, tam było tylko trzy, więc yy, i ten ma sto czterdzieści centymetrów długości.
Długości.
Yy, oczywiście w powiecie miechowskim praktycznie nie do kupienia. Yy, we wszystkich sklepach tutaj nawet i byłem, yy, tutaj można powiedzieć w Sędziszowie i to już powiat jest jaki, to już jest Jędrzejowski, czyli, czyli województwo, województwo świętokrzyskie.
Jędrzejowski.
No po prostu no nie, nie do kupienia sprzęt. Dany zaczep, ten tu co widzicie, ten dolny. Yy, I tyle. No jedynie w Agromie. W Agromie w Miechowie ją
Gdyby ktoś chciał, jest tylko jeszcze jeden.
jeszcze jeden.
Jeden ostatni, także
Ale nie w Agromie, tylko na składnicy.
kto pierwszy, ten lepszy. Więc naprawdę, jeżeli ktoś ma taki zaczep, a urwał mu się, czy po prostu nie ma w takim ciągniku,
Tak. Albo chcę sobie wymienić z takiego cienkiego badziewia na taki gruby, to jeszcze jest tylko jeden.
tak.
Yy, koszt yy,
Cena wzrosła przez jedną noc.
no cztery stówy, cztery i pół, takie ceny są tego. I dlatego mówię, że nie do kupienia, bo yy, obdzwoniłem wiele sklepów i jeśli chodzi o ten zaczep, to oni nawet nie wiedzą, co to jest. Wszędzie oferują taki króciutki, co tam powinien być. To jest u, u brata w dziewięćsetce, a o długim nie słyszeli, nie wiedzą nic. I, i dlaczego, dlaczego to nie wiem.
My, y, my myślimy, że to jest właśnie dlatego, że wersje eksportowe miały inne zaczepy.
Na internecie tak, tak. Yy, na internecie tam spotkałem się, no, jedna, jedna firma ogłasza, że sprzedaje właśnie tego typu, typu zaczep. W granicach chyba z przesyłką około pięciu stówek, hmm. czyli jeszcze drożej niż, niż tutaj na terenie. Także jeszcze jeden, jeszcze jeden tylko jest taki zaczep yy, na terenie Miechowa.
Yy, I to wszystko. Powiem tak szczerze, że jeszcze kupiłem po starej cenie, ale już pięćdziesiąt złotych do góry. No i nie wiadomo, czy oni to sprowadzą, czy będą jeszcze mieli te zaczepy, bo przeważnie to wszyscy kupują te małe, króciutkie, bo to, to jest łącznie z tym hakowym, tym hitchem, no nie?
Ta, yy, tak, tak, z tym hitchem, tak by hak.
No. A tutaj jest taki jeden jednostany, taki długi, tak jak mówię, długość sto czterdzieści centymetrów. Jakby kogoś to interesowało, no i jest szeroki chyba,
No. A u nas właśnie nie ma tego hitcha.
szero-, szeroki jest na siedem centymetrów, a wysokość, tak jak mówię, tutaj ta ścianka to jest cztery centymetry, więc jest potęga.
Tym się właśnie różni nasz tutaj ciągnik, nasz tył, że nie mamy tego po prostu hitcha i tego krótkiego. Nie ma haka. Nie ma w ogóle możliwości go tutaj raczej
Tak. No mamy jeszcze, no oryginalnie mamy ten przesuwny, zdjęty jest w tym momencie, no ale on jest nam niepotrzebny, no bo potrzebujemy cięgło, no nie?
zamontowania. Hmm.
No moglibyśmy go spuścić na sam dół, no ale to i tak będzie nam, będzie nam mogło wadzić, nie wadzić, po prostu tak nim przyczepnie ciągamy, więc nie jest nam potrzebny. Ten jest potrzebny teraz do rozrzutnika, więc został zakupiony. Może du-, kwota duża, nieduża, no ale wszystko idzie do góry.
Do dwóch rozrzutników.
Tak, wszystko, wszystko idzie do góry.
Bo...
Jak wiecie, New Holland też nie ma dolnego zaczepu i Renówka też nie ma dolnego zaczepu. No po prostu tak te używane ciągniki takie są, że
A nie można też przeciążać górnego zaczepu, bo tak samo ma swoje wartości obciążające w kilogramach. Dlatego jak zapniemy dość konkretny rozrzutnik, czy dość konkretną maszynę e, jakąkolwiek, gdzie nacisk na zaczep będzie dość spory, no to bujnie się rozrzutnik czy coś innego na dziurze i niestety możemy stracić ten górny.
to dopiero talent, co urwał ten zaczep.
No właśnie. No. Nie wiadomo, przy czym on pracował ten ciągnik, tak samo.
Ale to nie u, na, nie u nas w Polsce, bo we Włoszech jeszcze chyba był urwany.
No.
Chyba że u niego tam gdzieś, nie wiem. Ale to mniejsza sprawa. Już, już zaczep jest. To jest najważniejsze. No i cóż więcej chcieć, no.
Tyle. Tyle. To wszystko.
It is what it is. Kurde, jest jak jest i ciul z tym.
No. Trzymaj się. Do następnego.
Trzymajcie się, cześć i, i cóż mogę wam więcej powiedzieć. Oglądaj to.
Okej.